Paczuszka przyszła, także zapraszam na rozpakowanie.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.
Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, ja nie jestem vlogerem, nie jestem youtuberem, nie umiem nagrywać filmów i nie umiem ich montować. Nie jestem też ani dietetykiem, ani trenerem osobistym, także bądźcie proszę dla mnie wyrozumiali. Dzięki, cześć. Słuchajcie, ale właśnie miałem farta. Zamontowałem telefon do uchwytu na statywie, tak jak teraz wisi. I wyskoczył mi komunikat, żeby wyczyścić aparat, bo jest zabrudzony. No i tak zacząłem czyścić i telefon upadł na ziemię. Ekranem do dołu. No i tak podnoszę i patrzę i pęknięty w kilku miejscach. Ale to tylko folia ochronna popękała, także telefon na szczęście mam cały. Dobra, słuchajcie, dzisiaj macie dużo kontentu. Będzie jeszcze teścik, Fit budyń, smak ciastko, firma fitrec. Przetestujemy, zobaczymy, czy jest dobre. Dobra, słuchajcie, chciałem tylko trochę spróbować, a resztę schłodzić i wrzucić do lodówki, żeby zobaczyć, jak smakuje na zimno. Ale to jest tak dobre, że nie mogłem się powstrzymać. I teraz moja ocena, siedem na dziesięć. A wiecie czemu tylko siedem na dziesięć pomimo tego, że to jest zajebiste? Bo dziesięć na dziesięć ma budyń tej firmy o smaku karmelowym, a między tym a tym karmelowym jest co najmniej trzy różnice. A, no i ja mając do wyboru ten o smaku ciasteczko i ten o smaku karmelu, no to zdecydowanie wybieram ten o smaku karmelu, więc ja osobiście więcej, pomimo tego, że to jest zajebiste, to tego smaku nie kupię, bo kar- nie ma podjazdu do karmelowego, więc dlatego ta ocena jest taka słaba. Chociaż siedem na dziesięć to uważam, że też, też jest nieźle. Dobra, dzisiaj przetestujemy sobie Fit Budyń Wanilia. Słuchajcie, mam problem z oceną tego budyniu.
No bo jak tak spróbowałem, to to jest zwykły śmietankowy budyń. Taki przeciętny, jak znajdziecie w każdy, każdy budyń jest taki sam śmietankowy. I gdybym nie miał porównania, to by dostał ode mnie, nie wiem, dziewięć na dziesięć. Jest smaczny, słodki, poprawny. Tylko najgorzej, że ja mam porównanie. I karmelowy miał dziesięć na dziesięć. Ciastko miało siedem na dziesięć. A to jest tak delikatnie, tak jeden punkcik niżej niż ciastko. Czyli wiem, że ocena nieuczciwa, sześć na dziesięć, ja więcej nie kupię, ale jest dobry, polecam. Słuchajcie, jest piątek wieczór, początek weekendu, także postanowiłem odpiąć wrotki i przetestować dla was wino. A raczej bolero o smaku winogrono. Dobry. Nawet czuć to winogrono. Mało intensywny. Bardzo zbliżony do... Chyba Helena produkuje napój białe winogrono. To bardzo... No, no i na koniec ocena. siedem na dziesięć, ja bym więcej tego nie kupił. Słuchajcie, ta sytuacja z telefonem nie dawała mi spokoju. A z racji tego, że no, jestem magistrem inżynierem elektroniki, no to rozwiązałem ten problem i stworzyłem system, który pozwala zapobiegać takim sytuacjom.
Zobaczcie, mamy tutaj statyw i w tym miejscu montuje się telefon. No ale ten uchwyt może zawieść, więc jeżeli telefon upadnie, to telefon nie spada na ziemię, tylko spada do koszyczka. Koszyczek zamontowany przy pomocy tejpa. Także możemy jeszcze raz przetestować. Montujemy telefon. Chciałbym tylko powiedzieć, że jeżeli coś jest głupie, a działa, to, to nie jest głupie. No skoro już jestem w kuchni, to zrobimy test Bolero smak Forest Fruits, czyli owoce leśne. Smakuje jak kompot. Trochę jagoda, trochę jakby czarna porzeczka. W ogóle nie słodkie. I taki bardzo chemiczny posmak. Nie jest dobry, trzy na dziesięć. Ja bym na pewno tego więcej nie kupił.
I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah. I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah.